Ważna rocznica, choć dla Polski bardzo dramatyczna, ale to jest taka powinność nie tylko władzy publicznej, która to wspólnie samorząd województwa z wojewodą, ze służbami mundurowymi organizują. Trzeba to przypominać, tak aby przyszłe pokolenia też kontynuowały tę wielką tradycję.
Skarżysko na tle województwa świętokrzyskiego poniosło największą ofiarę w czasie II wojny światowej, albo tu wydarzyło się najwięcej takich tragedii, gdzie ginęli Polacy. To miejsce na Brzasku, gdzie hitlerowcy zamordowali 760 polskich patriotów. To miejsce na Borze, gdzie samych Skarżyszczan zamordowano 360. Czy cmentarz partyzancki na Górze Skarbowej, który przez całą wojnę był miejscem, gdzie chowano tych walczących w podziemiu.
Jest to wielka lekcja historii, przede wszystkim dla młodych ludzi. Musimy upamiętniać właśnie ludzi, którzy oddawali życie, zdrowie za to, żeby Polska była wolnym krajem. Także nie może tu zabraknąć również służb mundurowych, nie może zabraknąć Wojska Polskiego i jego najmłodszej formacji, jaką są Wojska Obrony Terytorialnej.
Pamięć stanowi o naszej tożsamości i to wydarzenie musi zapisać się w pamięci tych najmłodszych, żeby w przyszłości być może do takich wydarzeń nie dochodziło.